Cześć, jestem Zuzia i mam 12 lat. Wybrałam książkę Co tu jest grane Anny Czerwińskiej-Rydel, a do której ilustrację wykonała Katarzyna Bogucka.
Super, to teraz powiedz, czy ta książka Ci się ogólnie podoba, czy się Ci się nie podoba?
Ta książka mi się podoba.
Ale ma jakieś minusy.
No. <laughs>
Okej, no to powiedz teraz, co Ci się w niej podoba najpierw?
Podoba mi się w niej wyklejka.
Super, i co jeszcze?
<laughs> W tej książce podoba mi się wyklejka, kolory i ilustracje, ale nie wszystkie.
Mhm.
Podoba mi się sposób, w jaki sposób jest ta książka napisana, że niektóre ciastka są podobne do budowy utworów muzycznych. I dzięki temu mi się jest łatwiej nauczyć.
To teraz pokaż kilka ilustracji do kamery, które Ci się podobają, a potem powiesz, co Ci się nie podoba.
Ta ilustracja mi się podoba.
Ta Ci się podoba, okej. I o co w tej ilustracji chodzi?
Pokazuje tutaj ta ilustracja, że pewna pani, która bardzo lubiła jeść ciastka, weszła do pewnej cukierni, która nazywała się Nutka.
Aha, i od tej pory zaczęła się jej przygoda, dobrze rozumiem?
Tak.
Okej, a teraz powiedz, co Ci się nie podoba, bo mówię, że coś Ci się nie podoba.
Nie podobają mi się niektóre ilustracje, bo na przykład ta.
Ta, czekaj, przybliżę, potrzymaj jeszcze chwilę. A co Ci się w niej nie podoba?
Nie podoba mi się to w niej, że jest tak nie wiadomo co pokazuje i o co w niej chodzi.
Podsumowując, czy poleciłabyś tę książkę innym dzieciom, czy starszym, albo młodszym, albo twoim rówieśnikom? I co powiesz na temat dzieci ze szkoły muzycznej i tej książce?
Możesz powtórzyć pytanie?
Czy poleciłabyś tę książkę innym dzieciom?
Tak, poleciłabym im dzieciom w moim wieku, ale młodszym nie, ponieważ by nie zrozumiałyby, a szczególnie dzieciom ze szkoły muzycznej, bo przydałoby im się to w nauce
Okej, w nauce. Dobra, to dziękuję Ci bardzo za Twoją opinię. Pomachaj do kamery. Okej. Czy poleciłabyś tą książkę innym dzieciom?
Tak, poleciłabym, ale tylko w swoim wieku, ponieważ młodsze dzieci by tego nie zrozumiały.
Mhm.
A szczególnie dzieciom ze szkoły muzycznej, bo pomagałoby im to w nauce. <laughs> Ale on mnie rozśmieszył.